No dziewczyny, pierwsze dziabnięcie. Trzeba to uwiecznić, póki jeszcze czysty w miarę. Ale najpierw stestujmy. Cukier. Ukraina. 50 zł słoik. Najpierw ramki wielkopolskie, proszę Państwa. Jakiś miałem w tym plan, ale jaki to już nie pamiętam. A, że mi mniej się chce wielkopolskie robić niż dadanty, bo dadant to jednak waży. Mam też dużo szerszych dadantów. No to zrobię wielkopolskie na początek, póki nie jestem znudzony robotą. <clears throat> Miodek płynny. Dzisiaj pochmurna pogoda. Po czwartej wystartowałem, więc i tak nie miały szans zebrać na kropu. Powinno być ok. O kurwa.
3, 2, 1, 0.
<laughs> Nie wypał, kurde. Zaraz dojdę do wprawy. Na sam stół do odsklepywania można wydać z 1500 zł jakiś taki prostszy.
Skrzynka jest tylko o tyle gorsza, że jej nie opalisz, nie? Z pozostałości wosku. No ale wosk jest czysty. Już nie bądźmy tacy zajebiści. Prosto w Japonii? To z plastrami. Normalnie sprzedają w słoikach i gitara. Ludzie zadowoleni. Wosk podsmoktać też dobra sprawa. Jak to się kręci? W tą stronę. Czyli jakoś tako? Nie, tako. Chociaż producent nie przewidział. Producent przewidział, że to tak się wkłada. Okej. Zobaczymy. Może ma rację. Może ma rację. Także już, drodzy widzowie, możecie powolutku pisać, zamawiać wiosenny miód, ponieważ może być go nie za wiele, a wiadomo, jak się wykupi, to już nie będzie wiosennego w tym roku. A następny rok nie wiadomo, jak będzie. W zeszłym roku nie wiem, bo teraz jakiś czas temu zabrakło mi już, znaczy do sprzedaży to przed Nowym Rokiem, już chyba w grudniu nie miałem miodu, ale ja jeszcze miałem przykitrany dla siebie. Jak mi się skończył, to jeszcze wiosenny odgrzebałem jakiś mały słoiczek i go wziąłem, tylko podgrzałem, nie? Żeby on był ciekły bardziej w słoiku, bo twardy jak cholera był. I w smaku, albo to taki właśnie ten płynny miód, taki właśnie aromat silniejszy, ale w smaku był naprawdę bardzo zacny. Także myślę, że ten wielokwiat wiosenny, oczywiście powtarzalność nie jest w 100%, no bo to nie zawsze rodziny zrobią to samo, nie zawsze pogoda sprawi, że to samo nektaruje i tak dalej, i tak dalej. Mieszanki są przeróżne. Ale myślę, Że ten wiosenny wielokwiat to jest chyba najlepszy miód wiosenny, no. Te wszystkie sady, teraz na łąkach jeszcze coś zaczęło kwitnąć, klony, kasztany, drzewa przeróżne, nie? Jest taka różnorodność, że tak jak i pyłki, taki miód mi się wydaje, że jest bardzo bogaty i bardzo dobry. Później zobaczymy, czy uda się lipę zebrać. Mam nadzieję. Jeszcze z 1,5-2 tygodnie do lipy, także po miodobraniu myślę, że zdołam zrobić jakieś odkłady. Będzie trzeba trochę popracować przy pszczółkach, mi się wydaje. Teraz za duże zamieszanie, żeby przy miodobraniu gdzieś tam zabierać ramki, odkłady tworzyć. Nie, dam im, niech one posprzątają. Niech sobie ułożą życie na nowo, to wtedy sobie zajrzę, na spokojnie zobaczę. I gdzieś tam jakieś słabe odkłady, żeby też nie osłabiać na lipę swoich rodzin. Spróbuję zrobić, bo mi potrzebne są jeszcze dwa ule niezasiedlone i pełno odkładówek. 2 czy 3 ule. Zobaczymy, jak wyjdzie zresztą. Jeszcze się nie umazałem w miodzie. Już zawodowiec jestem. Człowieku. Na Ukrainie by zatrudnili już. Idzie jak trzeba, proszę Państwa. Już mamy 30 kilo zaraz. Tam w wiadrze jest. To jest 30 kilo. Proszę Państwa, i zaczynamy. Za dadanty się bierzemy teraz. Teraz to grubo idzie. Taka ramka to dwa słoiki. Może więcej. O. Piękny miodek, smaczny, świeżuchny. Dobrze idzie. Sam prezes był na kontrolę, ale się zmył. Mówi, farmer, wygląda na to, że ty wiesz, co robisz. Idę se. <laughs> Shorta ledwo zdążyłem nagrać. Taki ziomuś pewny moich umiejętności. O.
Także dzisiaj no tych parę uli, może do połowy dam radę dociągnąć. Zobaczymy zresztą, jak będzie szło. Bo jak słońce wyjdzie, no to już nie dam rady, nie? Gdzieś widziałem kiedyś na YouTubie, gość opalarką próbował, że niby dobrze szło, ale żeby stopić ten wosk, to trzeba jakąś temperaturę tą opalarką wytworzyć. A miód do, nie wiem, do 40 czy do 30 iluś stopni. Nie, chyba tam do 40 paru, ale nie jestem pewien. I wtedy zaczyna tracić swoje jakieś tam dobre właściwości, nie? Więc no. Siteczko już zapchane woskiem. Trzeba będzie oczyścić. O! Zobacz jaka rama. I co? Dwa razy czerw. Raz, dwa. Czerw. Już nie do wirowania. Nie, ja jestem najlepszy pszczelarz. Miłosierny. I co z tego, że przy miodobraniu zabiję 1000 pszczół. Te dwa trutnie ocaleją. Zostawię tą pełną ramę miodu w ulu. <laughs> Psychole. A poza kamerami, fu, tyle czerwiów, wirować. Poszło. Też z opinią się spotkałem, że ten czerw, jak jest trochę, wiecie, no jakaś tam kuleczka czerwiu, czy tam parę komórek, jeszcze trut. No to jak delikatnie się wiruje, no to taki czerw trafia później do ula i on się wygryza. Więc no nie wiem, przedstawcie jakieś wiarygodne doświadczenia, badania na ten temat, a nie, że tak się mówi, że tak się robi, się nie robi.
Mi tam się zdarzyło nieraz trochę trutowej ramki, znaczy z trutowym czerwiem troszeczkę przywirować, ale później to szło do ula i albo pszczoły to czyszczą, albo się wygryza, no nie wiem. Już później nie kontroluję tego, wiem tylko, że później ramka jakaś zasyfiała. Nie zostaje w ulu, tylko zostaje ona oczyszczonej. I miód zostaje składowany do tego, o Boże. Gorąco się robi. O, zobacz, parę komóreczek z drugiej strony. No i co z tym zrobisz? Jak tak się wydarzyło. A to wiosenny miodek, no to już go nie odwirujesz. Po lipie. Zastygnie. Znaczy jest szansa, że nie zastygnie. No u mnie nie wiem, bo zależy, czy rzepak dorwały, nie? Czy gdzieś blisko ktoś wysiał. Załóżmy do 3 km, to mogłyby znieść, nie? To taki kuszący pożytek dosyć. Tak myślę, że późno wiruje. Dosyć. Ale jest płynny, nie? Ten miodek jest spoko, nie jest nigdzie tam. Myślę, że do tygodnia to spokojnie w odstojnikach mógłby postać, ale już mam słoiki zamówione na poniedziałek, to pewnie na początku tygodnia jakoś zacznę rozlewać, żeby to powoli szło. Na ile bym liczył? 150, 200, do 200 kilo raczej. To pierwsze kręcenie. No póki co jakoś wielkiego szału nie ma. Ale też tam nachochlowałem, nakręciłem trochę w tych ulach, nie? Że tam pozabierałem do słabszych rodzin te pełne ramki, więc tam też jedna rodzina załóżmy zrobi 18-20 kilo, a druga 10, nie? Albo jeszcze mniej, bo dopiero dochodziło do siły, nie? Niektóre są tam rodziny, że mają już nadstawki i pewnie z 2-3 ramki pełne dostały, żeby zluzować jakieś silniejsze, żeby miejsce miały. A one docelowo na lipę będą, nie? Miały siłę do tego, żeby mi te nadstawki zapełnić. Na razie to część rodzin tam jest w trakcie rozwoju, może nawet pod koniec już takiego rozwoju produkcyjnego, nie? Że wystarczająca jest ilość pszczół, by zebrać sobie i mi, nie?
Z gniazd tylko od silnych rodzin tam jedną, o ile dorwałem, nie? Bo tam jak jest jakaś ramka z brzegu podejrzana, to w ogóle nie tykam, ale jak widzę, że świeża i tam chociaż do połowy jest zalana, waży trochę, jest zasklepiona, że widać, że to pokarm nosiły i sobie tam chcą magazynować, no to taką ramkę brałem. To ile tam 5 ramek raptem zabrałem z gniazd od paru rodzin. A reszta nadstawki same. Właściwie mógłbym nie zabierać, jeśli miejsce mają w rodni. To można nie zabierać, bo jeśli nie jest zasklepiony oczywiście miód, to one zaraz dostaną pustą nadstawkę i jeśli brakuje im miejsca pod rozwój, to one, o ile mają taką tendencję ciekawą z perspektywy pszczelarza, no to z dołu do góry wywalą miód niezasklepiony i zrobią miejsce dla matki na dole i to jest najlepsze rozwiązanie dla pszczelarza, takiego jak ja, gdzie ja tam się nie bawię w te kraty odgrodowe, poziome ani pionowe, bo na początku to stosowałem, kiedy tam nawet w sumie nie miałem za wiele roboty, bo mniej pszczół i tam w ogóle mało wiedziałem, o co chodzi. Myślałem, że tak trzeba, bo inaczej miodu to prawie nie będzie, bo wszystko będzie kurde poczerwione i zeżrą. Pszczoły będzie niesamowicie wiele, że zaraz będą wszystkie chciały się roić, bo ule pełne, a miodu w ogóle, bo wszystko przeżrą. A to pic na wodę wszystko. Tak trochę dla siebie, nie na skalę taką masową, że 100-200 uli, to tam nie ma co sobie głowy, myślę, zawracać, że się cieszę, jak dostaniesz 10, się cieszę, jak dostaniesz 30 z ula. Bo to i tak w skali roku jest niewiele pracy, nie? W skali roku, gdzie pół roku się leży. Właściwie, nie? Bo co tam dwa razy się zerwiesz do składania ramek. Ja to tam jeszcze z 2 lata temu to ule robiłem swoje, no to nie powiem, trochę czasu mi zeszło, można by policzyć śmiało, tam pewnie z 2 tygodnie na same budowy uli i różnych rzeczy związanych z ulami, ocieplenia, jakieś tam zatwory i tak dalej, i tak dalej. Ale no dzisiaj to mam. Dzisiaj to robi wynik.
Dubanina, nie? I lepiej w dwie osoby. Przynajmniej odsklepianie robić na zmianę. Drugi by wirował. Samemu to tak żmudna robota. Ale jak ktoś lubi się przywiesić, jak ludzie przecież szydełkują, czy tam szyją na drutach, czy tam drutami. O. Wosk tutaj nie jest kruchy, bo mam gorąco. Tutaj jest 30 pewnie stopni na werandzie, mimo że nie ma słońca, to słońce się przebija i tak przez chmury i tutaj trafia, nie? Ten promień. Dlatego wosk no, się zdejmuje w taki sposób, że te komórki no, się troszeczkę wyginają, rwą i temu ten miód płynie, nie? Jakby to było zastygnięte, to by te poszycie komórek z wosku łatwiej by schodziło, nie? Ale z drugiej strony trudniej by było odwirować, bo miód byłby delikatnie bardziej gęsty, nie? Mi to nie przeszkadza, mi bardziej przeszkadza, że jest gorąco tutaj siedzieć, nie? No ale nie robimy tego, wiesz, dzień w dzień przez, kurde, całe lato. Dzisiaj i tak jest luks, bo żeby było słońce, już bym tutaj nie dał rady, nie? A tych ramek bym nie mógł tutaj trzymać. Bo bym później nie odsklepił, bo by się rwały w połowie, nie? Spadaj pszczółka, jeszcze przeżyjesz może. Później wosk, nie wiem, na plandekę albo w skrzynkach podam pszczołom do wysuszenia, a później przetopię w krążki i znów wyślę i węzę za 12 zł zrobię.
Także spoko. Jeszcze ramek będzie do wycofania też. <clears throat> Czerw trutowy jeszcze z ramek nadstawkowe jako ramki pracy instalowałem i z tych rodzin, które właśnie by mi się nie podobały do przekazania genów, to chętnie bym właśnie na koniec miodobrania wybrał te nadstawki i trut wyciął. I nie wiem, jak zrobić. I się chyba nie da zrobić, może ręcznie tylko, widelcem ten trut wywalić, nie? Żeby to się topiło, bo to gnije, nie? Więc to nie jest zbyt przyjemny proces taki wosk odzyskiwać. Więc nie wiem, jak to pszczelarze, czy mają jakiś na to sposób patent, czy w ogóle może nie odzyskują? Nie wiem. Czy mniejsza w smród, wosk i tak się wytopi i będzie czysty, nie? Tam na koniec się kloruje, się go podgrzewa do odpowiedniej temperatury, żeby tam nic nie było. Ale zebrać z całej pasieki taką zabudowę z larwami. Albo czekać, aż się wygryzie. No ale to właśnie chodzi o to, żeby ze słabych rodzin się nie wygryzał, nie? Przynajmniej w nadmiarze, bo zawsze gdzieś tam matka weźmie i zaczerwi w normalnych ramkach, nie? Bo rodziny są już tak skonstruowane, że one potrzebują również czerw trutowy. I do tego dążą, tak jak do zrobienia zapasów, tak jak do rozmnażania, tak do czerwiu trutowego. Te to ramy ważą, dadanty.